Kochani, chciałbym dzisiaj trochę powiedzieć Wam o żalu doskonałym, ponieważ teraz z racji epidemii nie możemy korzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Mimo że staram się spowiadać, to jednak wiadomo, nie każdy chce wyjść z domu i ja to doskonale rozumiem. Dlatego warto pamiętać o tym, że jest taka możliwość jak żal doskonały. Na czym ten żal polega? Znaczy, żal doskonały to jest chęć przeproszenia Pana Jezusa za swoje grzechy, i ciężkie, i lekkie. To jest żal, w którym my chcemy wrócić do Pana Boga, czy z Nim się spotkać w komunii sakramentalnej, czy w komunii duchowej, ale czujemy, że jesteśmy obciążeni grzechami, sumienie nam coś wyrzuca. I to znaczy, że my chcemy przeprosić Pana Jezusa za wszystkie nasze grzechy, czynimy to z miłości do Niego. Po prostu tak Go bardzo kochamy, tak chcemy. A wiemy doskonale, że grzech niszczy tą jedność z Bogiem, a my tak bardzo chcemy do Niego powrócić, że przez żal doskonały wracamy do Niego z miłości, mówimy, że jesteśmy grzeszni, mówimy, że potrzebujemy przebaczenia i Bóg wtedy przychodzi ze swoim przebaczeniem. I rzeczywiście jest taka możliwość, żeby w swoim sercu przeprosić Pana Boga za wszystkie swoje grzechy i wtedy dokonuje się tak zwany żal doskonały. I rzeczywiście te grzechy są przebaczone. Jeżeli chodzi o grzechy lekkie, ale grzechy ciężkie, i to jest bardzo ważna rzecz, że przy żalu doskonałym, w związku z tym, że jeżeli mamy grzechy ciężkie, nie możemy skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania, to wtedy właśnie dokonujemy tego żalu doskonałego, ale z założeniem, że my skorzystamy w najbliższej okazji ze spowiedzi. Czyli, że jeżeli robimy ten żal doskonały, przepraszamy Pana Boga za nasze grzechy ciężkie, to musimy mieć zawsze założenie, że jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli będzie taka okoliczność, to przystąpię do spowiedzi i wtedy dopełni się ten żal przez sakramentalną spowiedź, sakrament pokuty i pojednania. Katechizm Kościoła tak o tym mówi. Gdy żal wypływa z miłości do Boga, miłowanego nade wszystko, jest nazwany żalem doskonałym lub żalem z miłości. Właśnie. Musimy pamiętać, że jest taka możliwość, że z miłości do Pana Boga chcemy do Niego wracać i Kościół daje taką możliwość. Żal doskonały. Jak jeszcze jakieś pytania, to proszę zadzwonić na telefon do zaboru. Szczęść Boże.